Czy warto kupić router z Wi-Fi 7?
Wi-Fi 7 to przede wszystkim wyższa prędkość, nawet do 46 gigabitów na sekundę, czyli prawie 5 razy szybciej niż Wi-Fi 6. Mamy też mniejsze opóźnienia i większą stabilność dzięki możliwości pracy na kilku pasmach naraz, a także większą przepustowość i efektywność dzięki wprowadzeniu ultraszerokich kanałów 320 MHz i nowej metodzie modulacji sygnału 4K QAM, która zwiększa ilość przesyłanych danych o 20% w porównaniu z Wi-Fi 6. Mamy też bardziej wydajną obsługę wielu urządzeń MU-MIMO, a także optymalne wykorzystanie pasma 6 GHz. Ale uważajcie, bo Wi-Fi 7 nie oznacza automatycznie, że router obsługuje to pasmo.
Oznacza to, że na urządzeniach mobilnych po Wi-Fi będziemy w stanie osiągnąć takie same prędkości, jak gdybyśmy byli podłączeni po kablu. Trzeba jednak pamiętać, że żeby skorzystać z dobrodziejstw tej technologii, trzeba mieć urządzenia, które są z nią kompatybilne. Jeśli masz więc w domu starszą elektronikę, jak komputery, telefony, konsole, które nie mają Wi-Fi 7 i nie planujesz w niedalekiej przyszłości zakupu takich urządzeń, które będą wspierały technologię, możesz zaoszczędzić i kupić sobie tańszy router. Natomiast biorąc pod uwagę, że urządzenia te stają się coraz tańsze, przykładowo ten router, który mamy w studio, Cudy BE 6500, kosztuje około 500 zł. Osobiście przy zakupie nowego routera szukałbym jednak takiego, który Wi-Fi 7 będzie obsługiwał z myślą o przyszłości.